Siemano, siemano, łokieć, pizda i kolano, z tej strony Infiltrator i witam, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym kuponiku. Tym razem kuponik na drugiego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku z kursem dwa czterdzieści dziewięć, prawie dwa pięćdziesiąt, ale to nieważne. Trzy meczyki e, wziąłem pod uwagę. I dlaczego takie, a nie inne? E, zawsze mam problem z wymówieniem, z wymówieniem tej nazwy, także powiem Wilki. Wilki grają z Manchesterem United e, u siebie. Co ciekawe, Wilki bardzo dobrze radzą sobie u siebie i przede wszystkim bardzo dobrze radzą sobie z faworytami. Mają mega obronę i bardzo dobrze atakują z kontry, także liczę tutaj na obie strzelą. Kurs zadowalający w pełni, a myślę, że to jest bardzo możliwe, także tutaj wstawiam obie strzelą na meczyk Wilków z Manchesterem United. A następne są tak naprawdę na podbicie, ale równie yy, mocne mecze. Watford z Fulham. Watford, uwielbiam po prostu tą drużynę. Watford to jest dla mnie drużyna bardzo niedoceniana, która gra bardzo dobry football i staram się na nich stawiać, kiedy tylko mogę, dlatego że to są raczej takie pewniaczki, które jeszcze nigdy mi nie zawaliły kuponu. Także tutaj Watford z Fulham, żeby podbić, żeby nie było, e, na jeden iks, w razie jakby im się noga powinęła, ale nie sądzę, żeby przegrali u siebie, prawda? No i co? I Milan z Udinese. Milan po ostatniej porażce na wyjeździe z Sampdorią, co prawda dosyć nie, niefortunnej, będą chcieli udowodnić, że potrafią grać w, w piłkę, szczególnie u siebie. I myślę, że chociaż jednego gola zdobędą, no bądźmy szczerzy, jednego gola muszą zdobyć. Z tego wychodzi nam kursik dwa czterdzieści dziewięć za stóweczkę, mamy dwieście, prawie dwadzieścia złotych. Także myślę, że, że to będzie dobry kuponik. Eee, pisz, piszcie co w komentarzach, co sądzicie, łapy w górę oczywiście, subskrybujcie i widzimy się w następnym kuponiku. Na razie.